Witam serdecznie wszystkich hodowców. Jak niektórzy wiedzą, nagrywam swoje filmy teraz ostatnio bardzo rzadko, dlatego że no nic ciekawego w zasadzie się nie dzieje ogólnie w związku z przyrodą, ale dzisiaj chciałem nagrać film w moim gołębniku, bo mam odnośnie kilka uwag, kilka takich y, spostrzeżeń, które bardzo mnie y, zirytowały. Y, Dzisiaj tam oglądałem taki film od pana Artura Pawelca, do którego mam bardzo głęboki szacunek. Pozdrawiam, y, ponieważ jako że jestem y, świeżym, no powiedzmy młodym hodowcą, y, w sensie tego, że, że dopiero zaczynam taką, powiedzmy w przenośni, poważniejszą pracę z gołębiami, ponieważ wcześniej jak byłem młody, to, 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 to moja praca z gołębiami była tylko taka typowo amatorska i nie miała ona jak gdyby w ogóle nic wspólnego z gołębiami typowo pocztowymi, czyli gołębiami sportowymi, a była to tylko taka pasja. Hodowałem różne gołębie. Chodzi o to, że po prostu miałem, miałem w hodowli różne gołębie, miałem wywrotki, miałem bociany, miałem pawiki, takie, takie bardziej ozdobne. A teraz od pewnego czasu, kiedy, kiedy nabyłem własną działkę, yy, znaczy się dzierżawię własną działkę tutaj w Wodzisławiu, to, to gdy zacząłem ją dzierżawić, gdy wygrałem przetarg na, na dzierżawę tej działki, to od razu z zamierzeniem, moim zamierzeniem było takie zamierzenie, że, że będę hodował tutaj gołębie. Yy, no na razie nie miałem pojęcia, jakie gołębie, ale poznałem w tym czasie yy, kilku hodowców z Wodzisławia Śląskiego gołębi pocztowych i nabyłem od nich kilka gołębi yy, i, i tak stworzyła się moja hodowla. Na razie póki co jest to hodowla prymitywna, z tego też względu, że, że po prostu no, są to działki rekreacyjne i, i przez w ubiegłym roku na jesień było tu dużo włamań i teraz, teraz też w zimę były, teraz w przeciągu dwóch tygodni wstecz były tutaj włamania na działki, także no, ryzyko, ryzyko stworzenia tutaj większej hodowli to jest po prostu takie, że no, wiązałoby się z tym, że, że zainteresowanie złodziei y, mogłoby spowodować to, że no, mogliby po prostu włamać się, narobić szkód. Y, nie wiadomo, kto sobie co myśli, y, w sensie takim, że no, ktoś tutaj ma działkę, to nie wiadomo, co tam może trzymać, nie? Ja tutaj na tej działce nie mam nic. Y, w zasadzie trzy czwarte tego pomieszczenia, które tutaj się znajduje, to jest gołębnik i, i, i mam tam takie małe wydzielone miejsce, w którym mam jakieś takie potrzebne po prostu rzeczy do tego, żeby utrzymać działkę, kilka narzędzi takich do, do obróbki tutaj ziemi, czy coś takiego, jakieś grabie i tak dalej, nie?
No więc, więc chciałem tutaj tak, taką uwagę małą y, odnośnie tego, że zostałem gdzieś tam skrytykowany przez niejakiego mafia z Polski. Dla mnie jest to gościu yy, po prostu chyba albo chory umysłowo, albo, albo po prostu jest to jakiś, yy, nie wiem, człowiek, który po prostu cały czas siedzi w domu i nie ma się czym zająć i cały czas jak gdyby po prostu nagrywa filmy, gdzieś yy, po prostu krytykuje ludzi. Tutaj też yy, zauważyłem, że była krytyka w kierunku pana Artura Pawelca, który jest dla mnie yy, bardzo dużym autorytetem. Oczywiście nie tylko on jako jedyny, ale, ale jest też dużo, dużo hodowców, którzy, którzy są, którzy są jak gdyby dla mnie takimi autorytetami, jeżeli chodzi o hodowlę gołębi pocztowych. <clears throat> No i chciałem powiedzieć, że, że moje zainteresowanie gołębiami to nie jest takie typowo e, zainteresowanie w związku z tym, żeby, żeby od razu zacząć hodować gołębie i, i, i lotować je i doprowadzić e, powiedzmy hodowlę do takiego stadium, żeby, żeby była to jakaś farma, na której, na której zdobywa się jakieś puchary. No po prostu każdy zaczyna od początku. Ja też zaczynam od początku, jeżeli chodzi o hodowlę. No, moje zainteresowanie gołębiami to jest po prostu czysta jak gdyby taka miłość do gołębi, bo, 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 bo o tym chciałem powiedzieć. Niektórzy ludzie może hodują dlatego, że w zasadzie wydaje mi się, że trzeba było to zdementować. Jeżeli ktoś podejmuje się hodowli jakiejkolwiek zwierzyny, to, to wydaje mi się, że, że robi to dlatego, że po prostu no, kocha przyrodę. Kocha przyrodę, kocha zwierzęta i, i, i po prostu no, hodowla to nie jest tak, że ona sobie tutaj od tak sobie jest, bo, bo, bo trzeba tu po prostu przyjść. Teraz, kiedy jest zima, ja tutaj codziennie przychodzę, dwa razy dziennie tu przychodzę. Rano przychodzę rozmrażać pojnik, w którym została resztka wody, żeby przyjść tutaj po południu w godzinach piętnasta, szesnasta, żeby mógł pokarmić gołębie. Donoszę tutaj przy minusowych temperaturach wodę dla gołębi, taką podgrzaną lekko w termosie, żeby mogły one się napić, ponieważ woda tu marznie. No tu jest obecnie, teraz patrzę na termometr, jest minus dwa, także dzisiaj jest super, bo, bo wczoraj było na przykład minus, minus dziesięć tutaj w gołębniku, nie? Także była masakra. No ale chciałem, chciałem jeszcze tutaj właśnie nawiązać do tego człowieka, który tak tam krytykuje hodowców niektórych. No więc y, musisz, gościu, wiedzieć, że są hodowcy tacy, którzy robią to komercyjnie i, i, i po prostu, nie wiem, dla typowych zysków, chociaż nie sądzę, nie sądzę, ponieważ jest to pasja, która wiąże przyjemne z pożytecznym, bo jeżeli ktoś naprawdę, tak jak wspomniałem wcześniej, kocha gołębie i, i jest to dla niego pasja i jeszcze dodatkowo bardzo dobrze lotuje, no to, no to po prostu no chwała mu za to, tak? Jest to człowiek, który, który Yy, może się nawet z tego utrzymać, tak? Więc taka zawiść, taka zazdrość jest, jest po prostu dla mnie chora jakaś, nie? Yy, ktoś hodując gołębie, no to, no to musi po prostu, jeżeli się przymierza do takiej hodowli, to musi po prostu wziąć wszelkie, wszelkie możliwe kwestie pod uwagę, tak? Ja mogę powiedzieć też, że jestem na przykład chory na astmę, nie? I co? I teraz na przykład lekarz mógłby mi powiedzieć, zabronić mi, bo, bo, bo po prostu się pyli i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli ktoś robi to z głową, jeżeli przy sprzątaniu zakłada maskę i tak dalej, to jest w stanie po prostu przezwyciężyć takie, takie ułomności, nie? Ja, ja, ja obecnie nie mam jakiegoś problemu z astmą, pomimo tego, że ją mam. I jakoś tak sobie daję radę, nie? Co prawda hodowla ma dopiero rok, bo, bo w dwa tysiące szesnastym roku ją w maju założyłem, ale, ale nie widzę najmniejszego problemu, żeby po prostu z tego zrezygnować. Jeżeli ktoś jest mądry i ktoś rozważnie podchodzi do tej sprawy, no to jest w stanie, jest w stanie to po prostu przezwyciężyć. Tu mam taką samiczkę, yy, moją taką oswojoną, na wcześniejszych filmach nagrywałem, jak ona po prostu yy, się ze mną przekomarza. Dzisiaj ją tutaj sobie tak złapałem. No, jest taka fajna, no, moja kochana. No, na, na obecny czas mam osiemnaście gołębi. Są to gołębie... No idź malutka, idź, idź sobie. Są to <clears throat> gołębie od trzech hodowców. Jest tu kilka gołębi z, z, z linii prawdopodobnie Flora Vervoorta, o, z tego co się tam dowiadywałem. Z tej, z tej linii Fineke niby pięć tysięcy. Jest tutaj taki mój samczyk, którego nazwałem Prowodyr. Nie wiem, może go tu złapię gdzieś, to go pokażę. Chwileczkę. <clears throat> Nie wiem, po prostu, bo dlatego, że to jest ten samczyk. Będę go miał sparowanego z taką samiczką nakrapianą, już, go, już tam mam przygotowaną ją, że będą razem sparowane. Tak on wygląda. Ma ładne oko, takie szkliste, jak to się mówi. No i wydaje mi się, że to jest... Dlaczego go Prowodyr nazwałem? Prowodyrem go nazwałem dlatego, takie skrzydło ma. Nazwałem go Prowodyr dlatego, że jak na początku miałem cztery gołębie właśnie, w tym był ten Prowodyr i jeszcze trzy, trzy gołębie miałem od takiego pana hodowcy Janka z Marklowic. On, on nie ma kanału, on w ogóle nie interesuje się takimi <laughs> sprawami medialnymi, więc, więc nie ma, nie ma, nie ma YouTube, nie ma ten, to, to na pewno nie będzie też po prostu wiedział, że nagrywam ten film. I jak miałem cztery gołębie, to po prostu to był gołąb, który jak gdyby trzymał stado w kupie. One jak leciały, to po prostu to był gołąb, który prowadził stado, nie? Więc dlatego nazwałem go Prowodyr. Mam kilka gołębi od takiego pana z Krzyżowic. On tam, nie wiem jaki to jest oddział, chyba sto dwadzieścia Gorzyce. To jest oddział i tutaj mam takiego gołąbka, może mi się go uda złapać, to wam pokażę.
Nie bój, nie bój. Nie bój się, nie bój się, nie bój się, mój kochany. Tu jest. E, miałem od niego pięć gołębi. Kilka się po prostu straciło, ale to było po prostu tylko i wyłącznie moja wina, dlatego że za szybko je puściłem. E, puściłem je za szybko i puściłem je z moimi gołębiami, które tutaj już były dłuższy czas i one po prostu gdzieś się potraciły. Poza tym było to w czasie, kiedy była burza też i po prostu to też chyba zaważyło na tym. No, y, to jest taki hodowca, ja nie znam, imię znam Adam, w każdym razie nie znam nazwiska, ale jest to gościu, który zdobywał tam y, bardzo czołowe konkursy w lotowaniu gołębi i dał mi, i z tego, z tego, z tych gołębi, pięciu gołębi został mi tylko ten jeden samczyk. To jest samiec y, czerwony taki, ładne skrzydło ma, taki, są już wypierzone w zasadzie. Fajnie się wypierzyły. No i taki witalny i fajny taki samczyk. No i, no i kilka tam mam gołębi też od innych hodowców, między innymi od pana Kałuży, o, o którym też we wcześniejszych filmach wspominałem. Yy, No i tak jak mówię, no, moja hodowla to jest taka po prostu na razie typowo amatorska. Więc, więc yy, póki co, póki mam tutaj to po prostu na tych działkach rekreacyjnych, bo jest to działka dzierżawcza i na tych działkach rekreacyjnych mam tą hodowlę, to, to po prostu yy, no nie chcę, nie chcę się rozpędzać z tego względu, że tak jak mówię, są tu włamania i ktoś mógłby po prostu ze złości, nie wiem, pozabijać te gołębie, nie wiem, bezdomni chcieliby je zjeść, więc mogliby je wypuścić, nie wiem co zrobić, więc na razie się tak nie rozpędzam. Bo moim marzeniem jest takie, jest to, żeby po prostu założyć albo kupić działkę prywatną gdzieś, nie wiem, no w ogóle w zasadzie każdego człowieka marzeniem jest to, żeby pójść na swoje. Ja, ja póki co mieszkam w bloku i, i, i to jest gdzieś tam takie, no mam mieszkanie własne, ale, ale, ale no moim marzeniem jest mieć dom i własną działkę, na której mógłbym po prostu zbudować gołębnik z prawdziwego zdarzenia i zacząć tak naprawdę lotować, bo, bo tak jak mówiłem, jest to przyjemne z pożytecznym i, i jest to jakiś taki, kurde, motor do, do, do po prostu do motywacji człowieka, nie? I jakoś wtedy człowiek, kiedy, kiedy widzi wyniki w lotowaniu, to jakoś go to po prostu napędza, jakoś go to nakręca. Ja nie mówię, że, że, że po prostu mnie to gdzieś też nie motywuje, bo ja po prostu kocham gołębie i, i, i samo po prostu siedzenie, kiedy je oblatuję w lato na, na, na foteliku pod, pod parasolem, kiedy jest fajna, ciepła pogoda i, i gdzieś je tam puszczam i widzę, jak latają w stadzie, to samo to jest dla mnie bardzo dużą atrakcją. Ale tak jak mówię, no, mając sposobność i możliwość lotowania, przy, przyłączenia się do Związku Hodowców Gołębi Pocztowych, byłoby to dla mnie takim, takim bardzo ważnym i, i poważniejszym krokiem.
Chciałem też, chciałem też po prostu pokazać, jak moja hodowla wygląda z zewnątrz, bo, bo miałem tu właśnie taką y, obraźliwą, jak gdyby y, obraźliwy komentarz pod, pod tym filmem, że, że w zasadzie pod filmem y, pana Artura Pawelca, że, że moja hodowla to jest kurnik i tak dalej, i tak dalej. Ale tak jak mówię, no Bill Gates zaczynał po prostu w garażu. Ja zaczynam na działce rekreacyjnej. Nie mówię, że, że może rozwinę się na tyle, na tyle, żeby mieć, żeby mieć hodowlę taką, jak ma pan Artur Pawelec, czy, czy powiedzmy Dominik Palarski, czy wielu innych hodowców z prawdziwego zdarzenia, ale, ale po prostu, ale po prostu na dzień dzisiejszy mi to wystarcza. Mój gołębnik to jest, tak jak mówiłem, trzy czwarte tego pomieszczenia. Tam mam takie pomieszczenie socjalne, powiedzmy, w którym trzymam narzędzia i tak dalej, i tak dalej. Także od tej strony tutaj, od tej strony dotąd jest gołębnik. Tu miałem wydzielone miejsce yy, po prostu na rozpłód, ale, ale stwierdziłem, że to będzie za małe i połączyłem te dwa gołębniki w jedną całość. Więc gołębnik wygląda tak, jak wygląda. U góry ostatnio zbudowałem tam jeszcze, dobudowałem taką wolierkę małą, w której mogą sobie gołębie wychodzić. Jest, yy, pogoda jest taka super słoneczna, więc nawet w zimie te wolierki są otwarte. Przychodzę tu rano, otwieram wolierki, gołębie sobie cały dzień siedzą. Przychodzę tutaj, pokarmiam po południu i tak pod wieczór przychodzę, zamykam wolierki, żeby, żeby nie wdarła się jakaś łaska czy kuna, chociaż, chociaż wydaje mi się, że nie ma, nie ma na to szans, ponieważ gołębnik jest tak zabezpieczony, bo miałem wcześniej, miałem wcześniej, że, że wdarła mi się łaska i jednego gołębia mi chciała wciągnąć po, po, pod podłogę. No też to był taki błąd po prostu mój, gdzie, gdzie nie zabezpieczyłem podłogi i gdzieś tam była dziura i ona wlazła i po prostu tego gołębia wciągła. Więc tak jak mówię, dementuję. Może nie dementuję, ale, ale po prostu przygaszam tą, tą krytykę, że moja hodowla to nie jest hodowla e, pierwszorzędna, ale na, na, na dzisiaj, na dzisiaj po prostu mi to wystarczy i jestem z tego, co mam, jestem bardzo zadowolony. Tak jak mówiłem, to są działki rekreacyjne. E, jak widać, tu jest sporo tych działek, jest ponad osiemdziesiąt działek, ale, ale tak jak mówię, no, no nie rozkręcam się na, na, nie rozkręcam się na pełny gwizdek, dlatego że, że po prostu no, no, są włamania i, i działka ma służyć rekreacji, a nie, a nie jakiejś poważnej hodowli. Jeżeli w przyszłości będzie taka możliwość, że będę umiał po prostu wykupić sobie działkę, dążę do tego gdzieś tam powolutku, jakoś myślę nad tym i, i, i uda mi się tam zbudować na własnej, prywatnej działce hodowlę taką z prawdziwego zdarzenia, gdzie, gdzie będę mógł po prostu mieć nawet psa, gdyby, gdyby w razie co, czy, czy będzie ona poważnie zabezpieczona, czyli zamki jakieś konkretne i tak dalej, i tak dalej. I będzie w miejscu takim, gdzie, gdzie, gdzie po prostu będzie łatw-, łatwiejszy dostęp z drogi, czy, czy coś takiego, no to będę bardzo zadowolony. Póki co jest tak, jak jest i, i też jestem z tego bardzo zadowolony.
<clears throat> Także hodowla. Tu jest takie pomieszczenie, o którym mówiłem, no. Jeżeli złodziej jakiś będzie chciał się tu włamać, to, to naprawdę nie ma tu nic do ukradzenia, więc, więc niech się przyzwyczai do tego, że tu nic nie ma. Tu pojnik już oczywiście wymyty, suszy się. Tu mam karmę. Nie stosuję jakiejś super karmy. Jest to karma. Yy, na początku karmiłem zwykłą pszenicą i kukurydzą, ale stwierdziłem, oglądając już filmy na YouTube i zapoznając się z, z doświadczeniami yy, konkretnych hodowców, stwierdziłem, że gołębie nie mogą jeść takie, takiego jedzenia, ponieważ tak jak człowiek nie będzie jadł tylko i wyłącznie chleba z masłem, tak samo też gołębie nie mogą jeść tylko i wyłącznie pszenicy i kukurydzy. Więc nabyłem, kupuję taką karmę uniwersalną, to jest y, uniwersalna karma, ona tak wygląda. Y, jest to ze sklepu y, też y, takiego pana, który jest w oddziale zero sto sześćdziesiąt cztery u nas w Wodzisławiu, jest chyba prezesem do spraw lotowych, o ile się nie mylę. On ma sklep i kupuję tą karmę i ona wygląda tak, jest tu dużo ziaren, jest groch zielony, jest biały, jest słonecznik czarny, jest czarno-biały słonecznik, jest pszenica, jest sorgo. No, dużo, dużo, dużo. Jest też jęczmień. No i w zasadzie jestem zadowolony. Gołębie są zdrowe. Jednego gołębia miałem chorego, ale, ale po prostu już spisałem go, spisując go na straty, tak jak we wcześniejszych filmach nagrywałem, spisując go na straty, podałem mu antybiotyk, amoksycylinę i, i po prostu no, gołąb wyzdrowiał, nie? Także dobrze się ma, nie? Jeszcze może taki krótki rzut oka na wewnątrz gołębnika. A tu jest moja perełka oswojona, samiczka. No tak jak mówię, no gołębie są zdrowe, po czym widać, że po kale można zobaczyć, że jest związany i, i nie ma, nie ma jakiegoś problemu. Na dzień dzisiejszy nie ma problemu z chorobami czy coś takiego, nie? No, celem jest takim, takim yy, następującym celem takim, który chciałem po prostu zrealizować, nie wiem jak to nazwać, jest zakup większych karmików i zamykanych, ponieważ gołębie wchodzą do środka do karmy. Mam, yy, mam tutaj taką uwagę mojego bardzo dobrego kolegi z wojska, który jest też czołowym hodowcą z Rybnika, z oddziału z Rybnika, nie znam tam numeru, ale serdeczne pozdrowienia dla niego, Andrzej Zniszczoł się nazywa. Bardzo dobry hodowca. Od dziecka też hoduje gołębie i lotuje już od, od chyba dwudziestu lat, z tego co, z tego co, co, co słyszałem, co mi tam mówił. Może się pomyliłem, także zwracam honor i <laughs> przepraszam, że się pomyliłem, ale, ale długi, długi czas hoduje gołębie i, i także on mi też jak gdyby to troszkę podpowiada w hodowli różne, różne jakieś takie warianty, które można wprowadzać i tak dalej, i tak dalej.
No, gołąbki są w świetnym zdrowiu. Nie wydaje mi się, żeby były chore. Nie jestem jakiś tam super fachowcem, lekarzem. O, ten czerwony gołąb, to samczyk tutaj. Miał się okazać samiczką, ale wydaje mi się, że to jest samiec. Zresztą bardzo ładnie grucha, kręci się i tak dalej, i tak dalej, rozkłada lotki, więc to samiec będzie. On był właśnie chory, nie? Jego wyleczyłem właśnie tym antybiotykiem, nie? Także tutaj nabyłem od tego pana Janka, co na początku miałem cztery gołębie, jeszcze młodego, późnego gołąbka, taki ładny pstry niebieski. Już się pierzy. Bardzo ładny gołąb będzie. Zdrowy, witalny, super ekstrakt, apetyt ma, je. Także tak to wygląda. No. Tu jest od pana Kałuży gołąbek, samczyk. Yy, bardzo ładny niebieski taki. I to tyle, tak jak mówię, no. Nie krytykujcie, nie krytykujcie, nie, nie zwalczajcie się nawzajem, bo wszyscy, bo wszyscy jak gdyby mamy jeden cel, czyli <clears throat> celem hodowcy gołębi jest to, żeby czerpać z tego przyjemność, ewentualnie mieć z tego jakieś zyski. Tak jak mówię, przyjemne z pożytecznym. Nie bądźcie zawistni, nie krytykujcie ludzi. Popatrzcie z pokorą na to, jak inni yy, po prostu prowadzą swoje hodowle. Uczcie się, bo nie na tym to polega, żeby kogoś oczerniać, kogoś yy, krytykować. Ja po prostu w złości powiedziałem to, że ten pan mafia z Polski jest jakiś, jakiś głupi. No, wydaje mi się, że człowiek po prostu nie ma co robić. Siedzi, siedzi po prostu przed komputerem i, i wymyśla, zmyśla sobie jakieś bajki. Także po prostu człowieku zajmij się sobą, zajmij się, zajmij się jakimś poważną sprawą, poważnymi sprawami, nie wiem, idź do pracy, zarób pieniądze, zajmij się czymś pożytecznym, znajdź sobie dziewczynę, nie wiem, co tam, co tam, co tam chcesz robić, a nie po prostu siedzisz i krytykujesz, bo nie znasz, nie znasz ludzi, nie znasz yy, po prostu hodowców osobiście, więc, więc naprawdę nie, nie krytykuj, a, a opinie są różne i na tych opiniach ludzie potem bazują, a, a, a poznając człowieka osobiście, ja też się kilka razy przejechałem, że, że kogoś uważałem za, za jakiegoś barana, idiotę, a poznając człowieka osobiście po prostu no myślałem, że się rozpłaczę, bo człowiek był bardzo, bardzo fajny, bardzo przyjemny i do rany przyłóż. Także, także naprawdę nie ma, nie ma co krytykować, nie ma, nie ma co oczerniać. To tyle jeszcze. Krótki rzut na moją okolicę. Nie wspomniałem jeszcze o tym, że, że hodowla ma znaczenie dla mnie jak gdyby takie socjobiologiczne. To, czym się, czym się interesuję, czyli socjobiologią, czyli zachowaniem zwierząt. I też poniekąd moje obserwacje <clears throat> są w tym kierunku tutaj prowadzone, ale to może w innych filmach. Także na dzisiaj to dziękuję.
To wszystko. Do zobaczenia. Może potem, gdy zacznie się okres lęgowy, zacznę nagrywać filmy, jak przebiega ten okres. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich hodowców, tych, którzy lotują. Dobry lot. Pozdrowienia z Wodzisławia Śląskiego. Forest Hunter. I szczególne pozdrowienia dla pana Artura Pawelca, który jest takim dla mnie jak gdyby, można powiedzieć, wzorem do naśladowania. Dziękuję bardzo.